What do you crave? You make me.
Witajcie, z tej strony Oskar, a dzisiaj przedstawię wam kolejnego skina, jest to Renekton. A więc przejdźmy do omówienia. Jak widzimy, dochodzi kilka nowych animacji ruchu i wygląd jego się zmienia. W zmienianych tych stylach przemówienia nic nie ma. Wygląda prześwietnie według mnie. Okej, teraz pokażę recaling, jest też superowy. Jak widzimy. Wygląda bardzo fajnie. Dobra, przejdźmy do tego, jak wygląda jego walka. Szybko kupimy coś takiego. I biegniemy. Już wam pokażemy. Idziemy na Sonę i zakończymy tą prezentację. Według mnie jest to jeden z lepszych skinów do Renektona. Chyba nawet najlepszy. Rune Wars jest też fajny, ale... Okej. Jak widzimy, Ultimate dodaje mu taki tutaj wygląd. Q, ok. I teraz zastunujemy. Jak widzimy, dochodzi kilka fajnych efektów. Jego ten cały tesek fajnie wygląda. No i połączenie jest ok. Jeszcze chwilkę zobaczymy, jak on się tutaj bije. Widzimy, krytyczne wyglądają następująco ciosy. Jest to skin ok. Renekton Spalonej Ziemi, jak się nie mylę, nazwa. Zostanie wprowadzony on razem z Dravenem, którego już przedstawiłem w innym materiale. Ok, ja bym podziękował wam za oglądanie moich materiałów i zaprosił do następnych. To był Renekton Spalonej Ziemi. Dziękuję.